No i siemaneczko, witajcie w kolejnym filmie. No, jestem dzisiaj prasować słomę, kostkę. Sobota, można powiedzieć, że trzeci dzień pogody. Ale póki co no jeszcze jest godzina 9:30. Tutaj można powiedzieć, że jest suche z tej strony, bo są cienkie pokosy, ale z tamtej strony, w tym dołku, no jeszcze jest wilgotne, jak tam brałem w rękę. No, rozłożyłem sobie podest. I tyle. Prasa gotowa, sznurki do pełna zatankowane. No i szykuje się, że dzisiaj będzie oporowo. A zobaczymy, o której rosa wejdzie później. No smaru też prawie do pełna dobiłem. I co, tu myślę, że z godzinkę jeszcze na tych cieńszych zacznę jechać ten tutaj szczyt. A dopiero później gdzieś tam 12 godzina, 13. Tamten dołek. No także na spokojnie sobie będę pracował, bez pośpiechu, do jakiejś 14, 15. No a później już trzeba będzie dawać czadu, żeby jak najwięcej zrobić. No cięgło mam w Valtrze zdjęte, więc jest naprawdę bezpiecznie, jeśli chodzi o skręcanie. Nigdzie się nie zaczepi. No rano jeszcze przepłukałem Valtrę, bo stała na hali, a tam też mielą zboże. No i była ukurzona cała. No, zestawik jest fajny. I co? Połączę się z wami, jak zacznę robić. Chłopaki już tam kończą pszenżyto kosić. Będą przejeżdżać na żyto. I może od jakiejś, nie wiem, jutro jeszcze tutaj, pojutrze pojedziemy już na drugie gospodarstwo, tam oddalone jakieś 30 km stąd. No i prasujemy. Godzina 12. Już parę bel zrobiłem. No i powiem wam, że tutaj na przejazdach jest suche. Pokazuję tak do 15 maksymalnie. Ale na poprzeczniakach było mokrzejsze. Nawet jak była kupa w kombajnie, to było bardzo mokre. No i to trzeba będzie podstawiać z poprzeczniaków na szybko do skarmienia, do ścielenia, żeby to nie leżało. Bo tutaj to jest suche na przejazdach normalnie. No ale trzeba to zrobić, żeby już tu nie wracać, bo powiem wam, że kawałek tu mam z 20-25 minut drogi.
Na następne pole już będę miał świeżo po kombajnie, więc myślę, że będzie suchutkie. No zobaczymy, dopóki nie pojadę, to nic nie mówię. No także co, widzimy się później. Może jak będę zjeżdżał z tego pola, to wam coś dogram. No i udało się zrobić. Pierwsze pole. 13 hektarów, 175 bel było tutaj z tego żyta. Także całkiem przyjemnie. No i będzie musiało to iść wszystko jako pierwsze do wykorzystania. No bo tutaj gdzie jeszcze przerosło, właśnie jak tutaj między innymi jest zielone, to trochę wilgotne było od spodu to wszystko. No a ja jadę robić zaraz za kombajnami to, co wczoraj skosili i to, co dzisiaj będą kosić i koszą. Godzina jest 13:23. No w sumie mi tak wyszło tutaj z 2 godzinki ponad lekko. No także tak to wygląda. To co, widzimy się później na kolejnych polach. Przyjechałem na pszenżyto właśnie na to drugie pole, 25 hektarów. No i wam powiem, że zrobiłem nie wiem ile, z 50 sztuk, zaczęło kropić, więc zrobiłem sobie przerwy. No myślę, że z 40 minut na pewno. No ale już jadę dalej. Teraz mi akurat pokazuje 16, ale nie przekracza generalnie 15% wilgotność. Także jak w prasie jest 16, to na tym wilgotnościomierzu z kija by było dużo mniej. No i co, mniej więcej jestem, myślę, że w połowie pola już. Chłopaki koszą tutaj obok, więc następne pola mam tutaj obok od razu. No i sznurka miałem tak mniej więcej na 500, gdzieś 50 bel. Więc jeszcze troszkę będę mógł popracować. I pewnie mi chłopaki przywiozą coś tam, ci co jeżdżą na odwozie. No słoma fajna, jeżdżę cały czas 11-13 na godzinę. Fajnie się prasuje. Myślałem, że gorzej będzie z tą skruszoną słomą po tych deszczach, ale nie ma dramatu. No tu akurat jest taki dołek, jest wypalenisko, ale tak to generalnie jest trochę tej słomy. I co z prasy? O, taki widok. No jak się uda, to dzisiaj trochę dłużej popracujemy. A jak nie, to nie, bo cały czas jest zachmurzone. No i w niektórych pogodach, w nie wszystkich, podają coś tam niby do 19. Co z tego będzie, się okaże.
Prasować trzeba, jakby to zmokło, to bardzo szkoda, no ale nie prasować i czekać, że nie będzie padać, to też bez sensu, skoro jest to okienko pogodowe akurat na pracę. No pod górki Valtra ma co robić. Redukcja do B2, 9 na godzinę, no i idzie. Czasami też trzeba zejść do B1, no zależy jak tam jest z tym nachyleniem. No i nie wiem, czy zaraz nie będę musiał jechać wyciągnąć ciężarówki, bo się zakopała w tym piachu. No to zobaczymy zaraz. No, godzina 19:30. Ja już po kolacji. Wydmuchałem sobie supłacze, dołożyłem sznurki, bo już były po ostatniej rolce. I można jechać dalej. Jeszcze przed dmuchaniem supłaczy właśnie dwie bele mi się rozleciały, więc musiałem wybrać sznurki, przeprasować. Też chwila zeszła. No ale teraz już jadę. Myślę, że do końca już nie będę ich dmuchał. Chociaż zobaczymy. No, ostatnie pole tutaj z pszenżytem i będę przejeżdżał na żyto. Pszenżyto jeszcze mamy na drugim gospodarstwie, a to wam będę dogrywał później w kolejnych dniach. No zobaczymy, jak ta pogoda, czy się utrzyma, czy nie. No dzisiaj już nas troszkę przestraszyła, ale na szczęście się utrzymało, tylko delikatnie pokropiło. No zobaczcie, wszyscy tutaj koszą sąsiedzi. Tam od nas dwa kombajny i tam jeszcze jeden jest. Także wszędzie coś się dzieje. Od razu na polu raźniej. No to pole jest wąskie, a długie, znaczy to jest L-ka, ale ten jeden koniec L-ki już mam zrobiony, jestem w tym drugim, który jest długi, a wąski. Chyba tutaj było tylko 12 pokosów, coś koło tego. Jadę już drugie kółko, więc no będzie ubywać. Jest długo, więc fajnie, że się jedzie cały czas prosto. No w sumie dzisiaj mi się ani razu nie zerwał sznurek, więc to też plus. Wszystko chodziło jak trzeba. Tak. Jestem już na kolejnym polu. Tutaj jest chyba 20 hektarów. Tam się udało zrobić 176 bel, także też mniej więcej 10 bel z hektara. No tu na tym życie będzie na pewno więcej, bo już widać, że muszę wolniej jeździć. Dlatego 100% będzie więcej bel. No wilgotność taka sama jak wcześniej. No teraz 16,4 pokazuje, ale generalnie jest mniej.
No, odpaliłem sobie halogeny. No co, i zobaczymy, do której pojedziemy. 20:35 aktualnie, jeszcze 28 stopni pokazuje. Chłopaki jeszcze koszą. Także co, koszą akurat tutaj obok, około lasu, więc ciśniemy, ciśniemy ile się da. No i niestety 21 jeszcze nie ma i zaczęło padać. Może tego jeszcze nie widzicie, ale ja już mam praktycznie całe pokryte błotniki. Chyba tym polem będzie tutaj najszybciej. W lewo i w prawo. Także co, ja spadam. Oby się nie rozpadało, żeby jutro była chociaż robota. Zobaczymy. W tym odcinku wszystko i do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Cześć. A jeszcze wam podsumuję, ile zrobiłem dzisiaj. 624. 624 bele dzisiaj.